Ludna opowieść przygotowany.
Właśnie się szykuje. Szybkie schłodzenie, jedna z lepszych metod. Dużo lodu, dużo słońca. Słucham?
Brakowało ekstraklasy.
Brakowało ekstraklasy, w końcu wracamy. Już nie mogliśmy się doczekać. Od początku pierwszych sparingów wszyscy czekamy. Obyśmy tylko dobrze zaczęli. Wtedy
Co tam, Damian, dobrze wrócić? Znowu mecz?
No, fajnie, fajnie. Długo czekaliśmy. I ważne jest, żeby po prostu też dobrze zacząć, nie? Na, na dobrym poziomie.
No tak, te mecze zawsze te pierwsze trochę napędzają, nie? Potem w przyszłości, w następnych meczach, jak się dobrze rundę zacznie, to...
No, dokładnie, no. Jeszcze nie miałem przyjemności wygrać w Piaście pierwszego meczu. W sumie czwarty sezon się zaczyna, tak więc mam nadzieję, że, że, że po prostu w ten sezon wejdziemy dobrze, nie? Bo pod względem nawet takim mentalnym to, to jest istotne, tym bardziej, że yy, za nami fajny okres przygotowawczy. W tych sparingach dobrze wyglądaliśmy, tak więc fajnie by było to przełożyć po prostu na, na, na ligę, no bo, bo człowiek czekał, tęsknił i, i fajnie, że już się zaczyna.
No i z tym stadionem niezłe wspomnienia też, nie? Brameczka, fajna, fajna akcja z Ticho była tutaj.
No, z Cracovią jakoś tak, jak sobie przypomnę, to sporo bramek udało mi się gdzieś tam strzelać. W ogóle chyba pierwsza w Piaście to była też z Cracovią w Ekstraklasie. No, fajna akcja z Ticho, też fajna asysta do, do Jorge, też jeden zero tutaj wygraliśmy.
Mhm.
No, tak więc w tamtym sezonie, w tamtym sezonie chyba też nie przegraliśmy, tylko dwa remisy, tak więc no oby, oby utrzymać tą pasę.
Panie trenerze, wejście na murawę jak Realu Madryt, to na Santiago Bernabeu też.
Tak, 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 zapachniało. Byłem akurat, to, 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 to mi się też przypomniało.
trzy, dwa, jeden, dwa słowa.
To Cristiano Ronaldo, tak.
Mistrzostwa Europy mistrzostwami Europy, ale wróciła Ekstraklasa w końcu, nie?
Tak, nareszcie można powiedzieć, no bo rzeczywiście ta przerwa pomiędzy była taka krótka, że z jednej strony zdążyliśmy się stęsknić za Ekstraklasą, a z drugiej nie zdążyliśmy zatęsknić za piłką.
A dzisiaj coś szykujemy? Cracovia Piast, jak ten mecz może wyglądać?
No ciekawe, bo są to dwie drużyny, które dość mało się zmieniły. Piast praktycznie w ogóle, jeśli chodzi o pierwszy zespół, a Cracovia też w bardzo podobnym składzie, ale też dwie drużyny, które mają większy potencjał niż to, co pokazywały w poprzednim sezonie.
Będą momenty, tutaj ciężko, idę, idę. Niebo jest suchy, kurwa. Jak jest ciężko, zobaczysz, przełamiesz, idziesz, kurwa.
Dawaj, dawaj!